Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie spożywać ciała Syna Człowieczego i nie będziecie pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Dziś u nas, tutaj w Rosji, na Syberii, Boże Ciało. W Polsce, czy skąd oglądacie, słuchacie tych rozmyślań, pewnie już Boże Ciało było dziś, 10. niedziela zwykła, ale jak zawsze dzielę się tym, czym sam żyję. My tutaj mamy dzisiaj Boże Ciało, też mamy pierwszą komunię w naszej parafii, dzieci, czworo dzieci przyjmuje pierwszą komunię, więc skupiamy się na Eucharystii i myślę, nawet jeśli ktoś już przeżył Boże Ciało, nigdy dość, żeby jeszcze porozmyślać o Eucharystii. Wielki dar, jaki otrzymujemy, nigdy nic droższego nie otrzymamy, jak to, że możemy przyjmować samego Boga. I to jest bardzo ważne, żebyśmy zgłębiali tę tajemnicę, żebyśmy bardziej poznawali, bo czasem jest problem, że ktoś za mało wie o Eucharystii, za mało rozmyśla, za mało się modli i lekko sobie to traktuje, że można miesiącami albo latami nie przyjmować Komunii Świętej, może nawet przychodzi do kościoła, nie przyjmuje Komunii Świętej, ale może być też drugie niebezpieczeństwo, w drugą stronę, że przyjmujemy nawet codziennie Eucharystię, ale ona nam powszednieje. To jest jakaś rutyna. My już nie czujemy tego, co się dzieje. I ciągle trzeba nam odnawiać w sobie tę eucharystyczną pobożność. Ciągle trzeba nam zgłębiać, że przyjmujemy samego Boga. Że przyjmujemy Boga, że sam Bóg przychodzi do nas, że to nie jest jakieś zwykłe wydarzenie, które tak często codziennie jest, no to co? Nie, przyjmujemy Boga. I to, co jest bardzo ważne, to, co dzisiaj Jezus mówi, że jeżeli będziecie przyjmowali ciało Syna Człowieczego, będziecie mieli życie wieczne. Czyli jeżeli nie przyjmujemy Komunii Świętej, jeżeli nie chodzimy na mszę świętą, nie pójdziemy do nieba.
Może jesteśmy trochę oburzeni takimi słowami. Czy Pan Bóg jest przecież miłosierny? No przecież jeżeli jest dobrym człowiekiem, to jak może nie pójść do nieba, jeśli nie przyjmuje Komunii Świętej? Może jakoś go Pan Bóg w miłosierdziu swoim przepchnie. Ale tak normalnie, w takim normalnym porządku, Jezus mówi wyraźnie, że pójdziecie do nieba, będziecie mieli życie wieczne, jeśli będziecie spożywali ciało Syna Człowieczego. Może jeśli ktoś nie miał możliwości poznać Pana Boga, doświadczyć, nikt mu nie przekazał tej wiary, no to może gdzieś tam Pan Bóg go jakoś przepchnie. Ale tak normalnie nie pójdziemy do nieba, jeśli nie będziemy przyjmowali Eucharystii. I może tak być, że część rodziny się w niebie spotka na całą wieczność, a część rodziny nie ma, bo nie przyjmowali Eucharystii. Warto się nad tym zastanowić, jak wielkim darem, jak wielkim skarbem jest dla nas Eucharystia. I też to, co Jezus mówi, nie tylko, że życie wieczne, ale mówi nam, jeżeli nie będziecie spożywać ciała Syna Człowieczego, nie będziecie mieli w sobie życia. Nie będziecie mieli życia w sobie. Czyli w nas życie. My żyjemy niby, biologicznie żyjemy, ale w nas nie ma życia. Jak często czujemy się ludźmi bez życia, jak często mamy jakąś depresję, jakieś apatię, jakby nie ma chęci życia, nie widzimy celu życia, sensu życia, radości życia. Gdzieś tam wegetujemy sobie w tym życiu. Biologicznie niby wszystko w porządku, nawet może nie chorujemy, ale nie ma w nas życia, bo nie ma siły od Jezusa, nie ma Eucharystii. Bardzo często tak widzę, że ludzie, którzy gdzieś tam przychodzą z jakimiś poważnymi problemami, z jakimiś wielkimi pytaniami, z jakimś takim, w jakiejś depresji, i mówią, coś się ze mną dzieje niedobrego, tam różne problemy, czy jakieś grzechy, czy jakieś uzależnienia, czy jakiś smutek, czy jakaś depresja. I zaczynam rozmawiać bardzo często, to nie jest zawsze, to nie jest regułą, ale bardzo często, kiedy pytam takiego człowieka, czy przyjmujesz Komunię Świętą, czy chodzisz do kościoła na mszę świętą, czy się modlisz, bardzo często jest nie, nie, nie. Albo o, już dawno nie byłem, o, rzadko się modlę. I często to jest związane ze sobą, że jak człowiek się modli, to ma w sobie życie. A jeśli się nie modli, jeśli nie chodzi do kościoła, nie przyjmuje Komunii Świętej, gdzieś słabnie, gdzieś niby żyje, ale jest jakby bez życia. Bardzo mocno związane jest w tej mowie eucharystycznej Jezusa, której fragment dzisiaj czytamy, bardzo jest związane ciało Chrystusa i krew Chrystusa i życie. Bardzo często to słowo życie się dzisiaj pojawia. Życie wieczne, życie w sobie, życie. Ciało Chrystusa i życie. W nas jest życie, my mamy życie wieczne, my pójdziemy do nieba, będziemy żyć wiecznie, będzie to życie, życie, życie. I jeśli będziemy się karmić ciałem Chrystusa.
Bardzo ciekawe jest też pierwsze czytanie. Mojżesz, który prowadzi lud wybrany z niewoli egipskiej do ziemi obiecanej. I słyszymy o mannie, która jest tutaj takim obrazem Eucharystii. Tak jak na tej pustyni ludzie nie mogli żyć, już umierali, narzekali, że umrą, bo nie ma co jeść. I Pan Bóg im daje chleb z nieba. Ale słyszymy takie ciekawe słowa: nie samym tylko chlebem żyje człowiek, ale wszystkim, co pochodzi z ust Pana. My często te słowa interpretujemy, zwłaszcza w kontekście kuszenia Jezusa na pustyni. Interpretujemy, że nie samym chlebem, czyli chlebem powszednim, który zwykle jemy, że to nie jest tylko najważniejsze, żeby mieć co jeść. Ale tutaj w tym kontekście, kiedy chodzi o mannę, która jest obrazem Eucharystii, to możemy także to powiedzieć, nie samą Eucharystią żyje człowiek, ale wszystkim, co pochodzi z ust Pana. Czyli najpierw Słowo Boże. Jak dużo Słowa Bożego jest w czasie Bożego Ciała. Na mszy świętej kilka czytań, później przy każdym ołtarzu jest Ewangelia Eucharystii. Będziemy rozumieć Eucharystię, jeśli będziemy się także karmić Słowem. W czasie mszy świętej pierwsza część mszy świętej jest liturgia Słowa, później liturgia Eucharystii. Ale nie tylko o to chodzi. Nie samym tylko chlebem żyje człowiek, nie samą tylko Eucharystią żyje człowiek. Tak jak rozmyślam nad tymi czytaniami dzisiaj, to taka myśl, która jakoś szczególnie mnie prowadzi w tych rozmyślaniach, to jest to, że dziś Pan Bóg mi mówi, że Eucharystia nie jest celem samym w sobie. Eucharystia jest centrum, jest sercem, jest czymś najważniejszym, ale nie przyjmujemy Eucharystii dla Eucharystii. Nie przyjmujemy Komunii Świętej dla Komunii Świętej. A przyjmujemy Komunię Świętą, żeby żyć. Właśnie to ciało Chrystusa i życie, co dzisiaj w Ewangelii. I dzisiaj nie samym chlebem żyje człowiek. Czyli Pan Bóg nas wyprowadza. I dalej czytamy w tym czytaniu dzisiaj: nie zapominaj Twego Pana Boga, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. On cię prowadził przez pustynię wielką i straszną, pełną wężów jadowitych i skorpionów, przez ziemię suchą, bez wody. On ci wyprowadził wodę ze skały najtwardszej. On żywił cię na pustyni manną, której nie znali twoi przodkowie. Czyli słyszymy, że ta manna, czyli ta Eucharystia prowadzi nas przez pustynię wielką i straszną, pełną wężów jadowitych, skorpionów, ziemię suchą, przez różne niebezpieczeństwa tego życia, tej pustyni tego świata, wielkiego i strasznego świata. Pan Bóg nas prowadzi siłą Eucharystii. I dlatego Boże Ciało, kiedy wychodzimy z kościoła, idziemy po ulicach miast, wiosek, czy jak tutaj chociaż wokół kościoła, idziemy, żeby pokazać, że nie tylko mamy siedzieć w kościele, ale Eucharystia to jest ten chleb, który nas wyprowadza z kościoła, żeby żyć. On nam daje siłę, daje sens.
On jest źródłem życia. Ale nie tylko Eucharystia dla Eucharystii. Siła, żeby wychodzić, żeby żyć. Czyli jak monstrancja, przyjmiemy komunię, idziemy do ludzi, idziemy do świata, niesiemy Jezusa. On daje nam siłę, żebyśmy żyli pełnią życia. I to myślę, że to jest bardzo ważne, żebyśmy o tym pamiętali. Idziemy do kościoła, przyjmujemy komunię, a potem mamy pięknie żyć. Pełni miłości, pełni dobra, pełni radości, pełni sensu życia. Żyć pełnią życia dzięki Eucharystii. Eucharystia jest takim motorem napędowym, taką siłą, tak jak nie możemy głodni iść do ciężkiej pracy, bo nie ma siły. Taki nasza dusza potrzebuje tej siły i właśnie Eucharystia jest tą siłą, ale nie cel sam w sobie, ale żeby dalej żyć. Nie samym tylko chlebem żyje człowiek. Przyjmujecie chleb, żeby mieć w sobie życie. O tym pamiętajmy, spróbujmy dzisiaj przyjąć Komunię Świętą, adorować Pana Jezusa na mszy świętej, ale spróbujmy później wyjść i pamiętać o tym, że przyjęliśmy Boga, przyjęliśmy Jezusa. Dlatego idziemy w życie razem z Jezusem i Jego mocą, i Jego siłą czynimy jak najwięcej dobra, bo mamy w sobie Jezusa. Może warto zastanowić się, co jeszcze powinienem zrobić, jaki krok do przodu zrobić w kontekście pobożności eucharystycznej. Może ktoś musi w ogóle się przygotować do Komunii Świętej, zacząć ją przyjmować. Może ktoś musi pójść do spowiedzi i po latach odnowić sobie tą przyjaźń z Bogiem, a może ktoś musi trochę głębiej wejść, żeby nie stało się czymś rutyną i jakimś przyzwyczajeniem pustym przyjmowanie codzienne Komunii Świętej. Może więcej pobyć na kolanach na adoracji jakiejś przed Jezusem Eucharystycznym, żeby odświeżyć sobie, że przyjmuję samego Boga, samego Boga, który jest źródłem mojej siły. A potem pamiętajmy w ciągu dnia, że przyjęliśmy Komunię Świętą, że spotkaliśmy żywego Jezusa. I na to niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii. Polecam się modlitwie, polecam modlitwie moją parafię, zwłaszcza dzieci, które dzisiaj przyjmą Komunię Świętą, i polecam modlitwie w ogóle wszystkie dzieci i wszystkich ludzi, którzy w tym roku, zwłaszcza teraz, w tych ostatnich dniach, przyjmowali, przyjmują pierwszą Komunię Świętą. I niech to będzie dla nas też taką radością, że my może już przyjmujemy dawno Komunię Świętą, ale odświeżamy w sobie tę świeżość Eucharystii. Z Panem Bogiem.